Dzień dobry, cześć. Bardzo się cieszę, że możemy razem współpracować, jeśli chodzi o plan żywieniowy, ale także bardzo serdecznie witam Cię w planie treningowym. Ten plan nie będzie taki jak wszystkie inne rozpiski, z tego względu, że skupimy się naprawdę na najmniejszych detalach, które napra- tak naprawdę wpływają na Twoją sprawność i całokształt sylwetki, bo jeśli jedna struktura w Twoim ciele nie będzie działała, to wszystko posypie się jak domino, dlatego tak ważne są te najmniejsze cząstki. Mam nadzieję, że wszystkie ćwiczenia pójdą Ci znakomicie, a jeśli nie, to nic się nie martw, po prostu będziemy je naprawiać i w dłuższej perspektywie będziesz sprawną jednostką, taką jaką e, przystosowała nas natura. Dlatego nie czekając, lecimy do domu. No dobra, lecimy z testami. Aby sprawdzić, czy Twój kręgosłup jest w pozycji neutralnej, stań tyłem do ściany, postaraj się, aby pośladki, łopatki i głowa stykały się z nią. Jeśli między odcinkiem lędźwiowym a ścianą pojawi się dość duża dziura, to niestety siły ścinające będą niszczyć Twój kręgosłup. Ale spokojnie, można to dość szybko naprawić. Napnij pośladki i brzuch, co ustawi poprawnie miednicę, która jest fundamentem dla kręgosłupa. Zrób to i zostań w takiej pozycji. Pamiętaj, że nie tylko przy ćwiczeniach takie ułożenie jest poprawne. Postaraj się jak najczęściej w ciągu dnia utrzymywać taką pozycję, na przykład stojąc w kolejce do sklepu czy myjąc zęby. Twój kręgosłup Ci za to podziękuje, zobaczysz. Następnie postaraj się wykonać maksymalny skłon w przód na prostych nogach. Jeśli czujesz, że w którymś miejscu jest jakoś sztywno, oznaczać to będzie brak mobilności w danym regionie. Teraz pora na przysiad. Postaraj się zejść jak najniżej. Ło! Jeśli wywracasz się do tyłu lub ciągnie cię do przodu, wypychając kolana w tę stronę, oznacza, że brakuje Ci zakresu ruchów w stawie skokowym. Natomiast jeśli jedno z kolan lub oba nawet minimalnie uciekają do środka, oznacza to, że masz zbyt słabe pośladki. A jeśli kulisz tyłek jak pies do kupci lub pochylasz się mocno w przód, oznacza to, że Twoje centrum, czyli tak zwane core, jest zbyt słabe. A więc przyszła pora to ponaprawiać. Do mobilizacji będziesz potrzebować małej piłeczki lub, jeśli jej nie masz, to coś twardego. Tak, abyś mógł lub mogła wbić się w Twoją podeszwę, rozluźniając tam co nieco. Musimy nasze mięśnie poluzować, bo tylko wtedy będą mogły pracować w pełnym zakresie ruchu. Jeśli ruch będzie ograniczony, powstaną kolejne napięcia, a z nimi dolegliwości bólowe, a chyba tego nie chcesz, prawda? Dlatego zaciśnij zęby i szukaj bolących miejsc. Jeśli takie znajdziesz, poruszaj palcami góra, dół i tak kilka razy. Może jest to mało przyjemne, ale dasz radę. Wierzę w Ciebie. Roluj stopę około jednej minuty, mocno skupiając się nad nią. Teraz zmień stopę i robisz z nią dokładnie to samo.
Według badań dzięki rolowaniu poprawia się elastyczność i ukrwienie mięśnia, a także wpływa na zwiększenie możliwości regeneracyjnych. A co najważniejsze, zakres ruchu się poprawia. Dobra, pierwsze koty za płoty. Teraz usiądź na ziemi, będziesz potrzebować rolki lub możesz to zrobić piłeczką. Piłka będzie bardziej wbijać się w masowane miejsce, dlatego jeśli zbyt mocno Cię boli, to wałek będzie na początku o wiele lepszą opcją. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj o stopniowym zwiększaniu bodźca. Zacznij delikatnie, ból nie może być zagrożeniem. Mózg ma odbierać to jako coś, co przyniesie korzyści. Dzięki temu przez układ nerwowy łatwiej rozluźni nasze mięśnie. Dokładnie takie same zasady jak ze stopą. Szukamy bolących miejsc. Rób to powoli, centymetr po centymetrze. Jeśli takie miejsce znajdziesz, poruszaj stopą przód, tył, tak, żeby poczuć rozciąganie. Jeśli chodzi o czas, dokładnie taki sam. Poświęć jedną minutę na jedną łydkę. Rolujemy się od ścięgna Achillesa po dołek kolanowy, ale nie wjeżdżajcie na niego. Jeśli mało co czujesz, dociąż miejsce drugą nogą lub poproś kogoś z rodziny, aby docisnął. Gwarantuję Ci, że znajdziesz spięte miejsca. Szukaj ich nie tylko z tyłu, obracaj nogę na boki, im więcej mięśnia rozluźnisz, tym lepiej dla Ciebie. Więc do dzieła. Możesz poruszać również stopą, góra, dół, dodatkowo rozciągniesz mięśnie łydki. Przyszła kolej na mięśnie okołobiodrowe, lecimy z pośladkami. Znowu weź wałek albo piłeczkę, połóż na ziemi, usiądź jednym pośladkiem z jedną nogą w górze. Jeśli pozycja będzie zbyt intensywna, najlepiej postaw obie nogi na ziemi. Kiedy znajdziesz punkt o zwiększonej bolesności, zatrzymaj się i wykonuj krótkie ruchy, aż ból zmniejszy swoją intensywność. Powtarzaj tak osiem do dziesięciu razy lub po minutce na stronę. Spokojnie, jestem tutaj z Tobą. Jeszcze trochę wytrzymaj. Dasz radę. Im dokładniej to zrobisz, tym lepiej. Pierwsze rolowanko boli najbardziej. Za dwa tygodnie będziesz się z tego śmiał. Albo śmiała. Jeśli zbyt mocno odczuwasz ból, weź rolkę. Ma większą powierzchnię, przez co nie dojdzie tak głęboko.
Zmień pozycję. Szukaj, przesuwając się aż w stronę pleców. Po drodze znajduje się mięsień gruszkowaty. Bardzo często nadmiernie się przypina. Mięsień ten odpowiedzialny jest za rotację w stawie biodrowym, więc jeśli chcesz mieć zdrowe biodra, to przyłóż się jeszcze bardziej. Być może po takim rolowanku ból pleców od razu zniknie. Niestety tylko na chwilę, ale spokojnie zostań z nami, a pokażemy Ci, jak to zrobić, aby zniknął na stałe. Już końcówka, za chwilę zmiana. Wytrzymaj. Jeśli trenujesz na siłowni, takie rozwiązanie to idealna forma rozgrzewki, na przykład przed sesją na nogi. Wskakujemy na mięśnie z tyłu uda. Najlepiej rozbić je na podwyższeniu. Weź krzesełko, stolik lub coś, na czym możesz usiąść. Najlepiej, żeby było twarde. Tak samo jak poprzednio, szukaj napiętych miejsc. Wbij się głęboko na luźnej nodze. Jeśli trafisz mocno bolące miejsce, wyprostuj nogę, następnie ugnij i znowu wyprostuj. Powtórz tak kilka razy, aż ból ucichnie. O, a, e. Ciekawe, co na to twoi sąsiedzi, jeśli mieszkasz w bloku. Aktywne rozciąganie. Metoda ta polega na przytrzymaniu pozycji rozciągającej przy pomocy tylko i wyłącznie siły mięśni, które leżą po przeciwnej stronie. Dzięki takiemu rozwiązaniu układ nerwowy zapamiętuje większy zakres ruchu. Jest to metoda bardzo skuteczna. Spróbuj. Tylko pamiętaj, przyłóż się. Złap nogę obiema rękami pod kolanem i siłą mięśni z przodu uda wyprostuj maksymalnie nogę. Poczujesz intensywne napięcie. Zostań tak około trzech do pięciu sekund i powtórz po dziesięć razy na stronę. Za każdym razem staraj się zwiększać zakres.
Jeśli cię nie ciągnie z tyłu, to znaczy, że jesteś super sprawny. Myślałeś, że już koniec? Niestety, teraz zginacze biodra. W tym celu uklęknij na jednym kolanie, druga noga musi zostać z tyłu. Wyrównaj kolce biodrowe, gdyż tylko takie ustawienie będzie poprawne i układ nerwowy to zapamięta. Zepnij brzuch z całej siły, tak, żeby twoje ciało nie wyginało się na boki. Teraz kolej na pośladek. Napnij go mocno, zwłaszcza ten, na którym klęczy noga. Bez tego nie rozciągniemy mięśni zginających biodro. Powinieneś już poczuć napięcie z przodu uda, nogi, która klęczy oczywiście. Następnie wysuń kolano nogi, która stoi i nie puszczając napięcia brzucha i dupy, przesuwaj się w przód. Skup się na detalach. Jeśli zbyt słabo czujesz rozciąganie, to postaw klęczącą nogę do ściany. Pozwoli to jeszcze bardziej rozciągnąć tą grupę. Uważaj z równowagą. Jeśli masz z nią problemy, możesz się oprzeć na przykład o krzesło. Ważne jest, aby nie puszczać napięcia z brzucha i pośladka. Jeśli nie będziesz w stanie trzymać stałego napięcia mięśniowego, nic się nie dzieje. Zepnij pośladek na trzy sekundy, po czym rozluźnij. Zrób tak minimum dziesięć razy na stronę lub po minucie na każdy pośladek. Jeszcze trochę wytrzymaj. Pamiętaj, pośladek i brzuch maksymalnie napięty. Śmiało, zmień stronę. To mięśnie, które najbardziej mają przerąbany przy siedzącym trybie życia. Jeśli się skrócą i zesztywnieją, to automatycznie pośladki przestają poprawnie działać. A gdy one odmówią posłuszeństwa, to odcinek lędźwiowy wykonuje większość ich pracy. Oczywiście nie daje sobie z tym rady i wysyła Ci wiadomość w postaci bólu. Dobra, mięśnie najbardziej napięte mamy już za sobą, są już w odpowiedniej długości. Teraz sprawimy, że mięśnie pośladkowe zaczną pracować dużo lepiej. Połóż się na podłodze, głową w dół, napnij brzuch, jeśli jeszcze nie wiesz jak, to po prostu go wciągnij. Teraz odstaw nogę do boku i zrotuj do zewnątrz. Wzmocnij to napięcie poślada. Napnij go maksymalnie i podnieś nogę na trzy sekundy do góry. Trzymaj mocno. Nie musi być wysoko, skup się na technice. Zmień strony i zrób tak samo z drugim pośladkiem.
Jeśli odczuwasz ból w odcinku lędźwiowym, skup się na napięciu brzucha. Brzuch musi być cały czas mocno spięty. Dziwnie to zabrzmi, ale myśl o pośladkach. Cały czas trzymaj napięcie na pośladku. trzy sekundy do góry i odpuść. Pamiętaj, zaangażuj się w stu procentach. Następnie zaktywujemy mięśnie pośladkowe średnie. W tym celu połóż się przy ścianie, jeśli masz gumę, załóż ją w okolicach kolan, aby jeszcze bardziej móc poczuć napięcie mięśni. Jeśli nie masz gum, nic nie szkodzi, zrób bez. Stopy koniecznie złącz i nie puszczaj ich nawet na sekundę. Napnij mięśnie brzucha. trzy sekundy na dół, sekunda pauzy, szybko do góry i znów pauza. Pośladki muszą płonąć. Podnieś nogę do góry, zatrzymaj sekundę na górze, następnie pod stałym napięciem zejdź bardzo powoli w dół, około trzech sekund. Nie rozluźniaj pośladka. Zatrzymaj sekundę i znowu wyjdź szybko do góry. Powtórz tak po dziesięć razy na stronę. Pośladki mają palić żywym ogniem. Być może któryś pośladek jest silniejszy, dlatego skup się bardziej na tym słabszym. Musimy sprawić, aż będą równe. Czuć już pośladki? Skup się jeszcze bardziej. Jeśli je wzmocnisz, poczujesz ogromną różnicę, nawet przy chodzeniu. Zepnij brzuch, pośladki w ciągłym napięciu. Poświęć im minutę na stronę lub dziesięć powtórzeń. W pełnym zaangażowaniu. Nie odpuszczaj tego ćwiczenia. Pamiętaj, musisz być silny lub silna.
Przechodzimy do ulubionej części większości ludzi, trening siłowy. Ustaw się w pozycji neutralnej, czyli brzuch napięty, pośladki również. Nie puszczając napięcia, zrób krok w przód, tak zwany wykrok. Pamiętaj, że plecy mają być proste, a kolano nie ma prawa wejść za linię palców. Staraj się utrzymać równowagę. Lecimy minimum dziesięć powtórzeń na nogę. Zwróć uwagę na tylną stopę. Nie powinna się rotować, musi być na wprost. Standardowo pośladki napięte razem z brzuchem. To bardzo ważne. Druga noga. Pilnuj napięcia brzucha. Ciało nie może być pochylone w przód, ani odchylone w tył. Będzie to powodowało niepotrzebne napięcia. Dlatego jeszcze raz. Zepnij tyłek i popraw brzuch. Zawsze powtarzam to bez końca. Od razu przechodzimy do pozycji deski bocznej. Zejdź na ziemię, ustaw kolana, biodro i bark w jednej linii. Dupa nie ucieka do tyłu. Napnij pośladki, ustabilizuje to miednicę. Bark znajduje się tuż pod łokciem. Jeśli jest zbyt lekko, wydłuż dźwignię opierając się na stopach. Trzymaj maksymalnie napięcie brzucha, tak aby biodra nie opadały w dół. Możesz zacząć trzęść się niczym galaretka, ale spokojnie. Właśnie w tym momencie twoje mięśnie się wzmacniają. Dobra, zmień stronę. Wytrzymaj, nie odpuszczaj. Dasz radę, wierzę w ciebie. Skup się na oddychaniu. Nie bądź słabiak. Za chwilę kończymy. Super. Kolejny krok za nami. Idzie ci bardzo dobrze. Dobra, bez przerwy przechodzimy do przysiadów. Ustaw stopy na szerokość bioder z palcami skierowanymi do przodu. Nie zmieniaj ustawienia stóp. Wprowadź rotację zewnętrzną w biodrach, tak aby pośladki się napięły, a kolana kierowały na zewnątrz. Napnij mocno pośladek i brzuch, tak aby odcinek lędźwiowy praktycznie się nie ruszał. Wypchnij biodra do tyłu i zejdź jak najniżej potrafisz. Wolno, około trzy sekundy na dół. Następnie zatrzymaj się na sekundę i wstań do góry.
Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz zejść nisko, bądź czujesz, że odcinek lędźwiowy się rusza, skocz szybko po krzesło lub piłkę. I zejdź do takiego poziomu, w którym wykonujesz wszystko poprawnie. Zrób minimum dziesięć powtórzeń. Pamiętaj, stopy nie mogą się rotować na zewnątrz, brzuch ma być napięty, a kolana nie wychodzą za linię palców. Nie śpiesz się. Wciśnij pauzę i próbuj aż do skutku. Wstając, mocno dopnij pośladki. To one mają za zadanie wyprostować biodro. Brzuch trzymaj na sto procent. Jeśli go puścisz, natychmiast obciążysz odcinek lędźwiowy. Pilnuj się. Pamiętaj, że lepiej zrobić pięć powtórzeń poprawnie niż pięćdziesiąt źle. Wszystko rób spokojnie, nikt ci nie pogania, bo tylko wtedy jesteś w stanie nauczyć się poprawnych wzorców. Teraz przejdź do pozycji pompki na kolanach i zejdź na łokcie. Napnij mocno brzuch, złącz stopy i napnij pośladki. Ustawi to poprawnie Twój kręgosłup. Następnie, nie puszczając tego napięcia, przejdź do pozycji deski, czyli podnieś kolana. Trzymaj cały czas napięcie, jest to niezwykle ważne. Łopatki ściągnij do siebie. Postaraj się wytrzymać minimum trzydzieści sekund. Jeśli Twoje ciało się trzęsie, to mięśnie mają odpowiedni bodziec. Muszą mocno pracować, aby ustabilizować ciało. Wytrzymaj. Doskonale wiem, ile to kosztuje wysiłku. Jeszcze trochę. Wytrzymaj. Jeśli jest za ciężko, pięć sekund na kolanach powinno pomóc. Zepnij całe ciało i wracaj do pozycji deski. Głowa musi być przedłużeniem kręgosłupa, czyli masz obserwować podłogę. Nie zadzieraj jej do góry, ani nie spoglądaj na stopy. Za to skup się mocno na napięciu brzucha i pośladków, bo tylko wtedy jesteś w stanie wykonać to ćwiczenie poprawnie. Trener Tomek jest z Ciebie dumny. Tyłek nie może iść do góry, ani opadać bezwładnie na dół. Ciało musi być proste, tak jak w staniu. Cały czas pilnuj napięcia brzucha. No i pośladów też. Ostatnie ćwiczenie to nauka ruchu zawiasowego w biodrze, czyli popularnego hip hinge. Potrzebować będziesz na przykład kijka od szczotki. Przyjmij pozycję neutralną, tak jak na początku przy ścianie. Kijek dotykać ma odcinka krzyżowego, łopatek i głowy. Pomoże to utrzymać poprawną pozycję ciała. Nie puszczając kija, wykonaj zawias w biodrze, napinając tylną taśmę ud. Postaraj się, aby odcinek lędźwiowy nawet na milimetr nie zmienił swojego położenia. Jest to bardzo ważne. Brzuch trzymaj napięty, inaczej się to nie uda. Pochylaj się i wstawaj, a kijek ma cały czas przylegać, nie zmieniając swojego położenia. Możesz robić to przy ścianie, dotykając pośladkami, przy lustrze lub nagrywaj się i wyślij do nas. Jeśli będzie coś do poprawy, chętnie skorygujemy.
Pamiętaj o napięciu brzucha. Jak widzicie, my również mamy problemy w niektórych sektorach, ale sukcesywnie razem z Tobą będziemy to naprawiać. Niestety zbyt dużo stresu, siedzący tryb życia już od najmłodszych lat, szkoła, auto, potem dom. Ciało przyzwyczaja się do warunków, jakie mu fundujemy. Dlatego jeśli chcesz być wyprostowany, to chudź taki. Jak najczęściej przyjmij taką pozycję. Na koniec zostawimy najważniejsze, czyli oddychanie. Dlaczego na koniec? Po to, abyś mógł lub mogła porównać, jaki jest Twój wzorzec i ile możesz zyskać, jak nauczysz się oddychać przeponowo. Połóż się na podłodze, jedną rękę połóż na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Zacznij głęboko oddychać. Jeśli ręka na klatce piersiowej uniosła się jako pierwsza, a większa część powietrza wylądowała w górnej części żeber, spinając okolice szyi, Twój wzorzec oddechowy jest niepoprawny. Jeśli zaś ręka na brzuchu uniosła się jako pierwsza, wypychając brzuchol niczym u kobiety w ciąży, również Twój wzorzec oddechowy jest niepoprawny. Aby nauczyć się oddychać w poprawny sposób, delikatnie wciągnij mięśnie brzucha. Pępek skieruje się w stronę kręgosłupa. Następnie weź głęboki wdech, koniecznie nosem, i większość powietrza skieruj do dolnej części żeber, tak aby rozeszły się na boki. Pod nimi znajduje się przepona. Jeśli naciśniemy na nią, automatycznie zadziała mięsień poprzeczny brzucha, odpowiedzialny za stabilizację tułowia. Jeśli jest słaby lub nieaktywny, to na sto procent będziesz mieć problem z odcinkiem lędźwiowym. Dlatego oddychanie jest najważniejsze. Pomoże nam ustawić mięśnie wewnątrz w odpowiednich napięciach. Pamiętaj, że jeśli w środku ciała nie będzie poprawnych napięć, to będziesz mieć problemy nie tylko z kręgosłupem, biodrem czy kolanami, ale również z libido czy bólem głowy. Spróbuj, pobaw się oddechem i zobacz, jaka to magia. Postaraj się w ciągu dnia znaleźć czas, usiądź, uspokój głowę i pooddychaj. Taka codzienna rutyna sprawi, że za jakiś czas wszystko zacznie wracać do równowagi. Zdecydowanie poprawi to standard Twojego życia. Pamiętaj, głęboki wdech nosem, żebra rozchodzą się na boki. Trzy czwarte powietrza kieruj w dolną część żeber. Wypuść powietrze ustami tak, aby praktycznie nic nie zostało w płucach. Między jednym a drugim oddechem powinna być przerwa, co nie jest łatwe, dlatego musisz trenować oddychanie. Ja męczyłem się z tym kilka tygodni, ale gwarantuję Ci, że warto. Zaufaj mi. Namów na trening swoją drugą połówkę, mamę lub przyjaciółkę. To trening, który przyniesie Ci ogromne korzyści, przede wszystkim zdrowotne. Jeśli tego się nauczysz, będziesz innym człowiekiem, zdecydowanie lepszym. A teraz zerknij, co czeka Cię w drugim treningu, skierowanym na górną część ciała.